A tu Mikolike dwieście dwadzieścia dwa i Łatuś. I dam wam Łatusia do kamery, jak jedzie w karocy. Łateczkowi podróż dobrze mija. Słuchajcie. Tutaj dojedziemy do y, domku na drzewie, tak nazwijmy. Jesteśmy. Y, y, taki sobie, y, taki z Łatusiem. Zobaczcie. Tutaj. Y, tak. Jestem z Łatusiem. Taki y, vlog. I powiedzcie, czy wam się podobało. Ja twarzy nie pokażę, bo, bo ja nie chcę, tak jak kamerzysta, ale, ale mam to w dupie. No. Zobaczcie e, kolejne filmy. I ja i Łateczek się żegnam. E, także do widzenia.